Okej, także witam wszystkich i myślę, że przejdziemy do kolejnej rodziny. Będzie to rodzina Kaliente. A tutaj mamy plan na Ninę i na Dinę, natomiast zobaczymy, jak wyjdzie. Tak, już pierwszy słychać szum. Mam nadzieję, że dźwięk z gry się nagrywa.
Gudo Rami Sida! Toni!
A okej, brak stokrotek. Czy to są stokrotki?
Bastu!
Zaczynamy od sceny na dachu.
Do. Flashdo.
Widzę, że tutaj dziewczyny za bardzo ze sobą nie przepadają. To jest czysta wersja otoczenia. O, minus dwa.
Sure my friend.
A trochę mi się to gryzie z tą historią, że
The fruits out. He's a Rob Fruman. Ashka.
um, powinny być ze sobą troszkę bardziej związane, chociaż z drugiej strony tutaj w biografii jest, że Dina chadza własnymi ścieżkami.
Uh, je vais.
Hmm, przyszedł już pan Humble, ale nie widzę, żeby przyszedł ktokolwiek jeszcze. Otwórzmy sobie komputer. Myślę, że to jest trochę oszustwo, żeby z tego komputera korzystać, a może bardziej, żeby go sprzedawać, bo to zawsze dodatkowe trzy tysiące. Ale widzę, że na razie tutaj innych gości nie ma, a ja mam mod na to, żeby można było mieć więcej odwiedzających parcelę. Ale na razie, co ty byś chciała zrobić? Czytanie. Okej. Poślubienie bogatego Sima. No myślę, że da się to zrobić. Natomiast już mogę zdradzić, że jej wybrankiem nie będzie jednak Mortimer. No i tutaj jest może też kwestia tego, jak rozumiemy aspiracje. Okej, może przyspieszę czas, może coś się tutaj wydarzy. Balbina mokradło. O, uciekła. No niestety, jak się nie kliknie w odpowiednim czasie, to Simowie uciekają. Ale wracając, jeśli chodzi o aspiracje, no to tutaj pogoń za bogactwem, no teoretycznie można to rozumieć i jako pogoń za bogactwem, czyli chęć zdobycia pieniędzy czy simoleonów. Natomiast też z drugiej strony może to być bogactwo w innym sensie. Na przykład, nie wiem, ktoś chce być szczęśliwy, nie wiem, bogaty wewnętrznie.
O, widzę, że teleport.
Mm.
A, no chociaż tutaj, jeśli chodzi o tą aplikację, aplikację, Boże, aspirację bogactwa, to może faktycznie bardziej chodzi o pieniądze. Ale na przykład czytałam też pewną teorię o aplikacji, aplikacji, co ja mam z tą aplikacją? Aspiracji romansowania, że niekoniecznie moż, musi to być chęć romansowania, zdobywania kochanków, ale też może to być po prostu jakby aspiracja miłości, chęci zdobycia miłości, bo tak naprawdę jeśli chodzi o dwójkę, to oprócz romansowania i rodziny, no nie ma takiej aspiracji jak w czwórce o zdobycie jakby drugiej połówki, więc wiem, że Bella ma aspirację romansowania, Nina tak samo, ale myślę, że to jest takie bardziej już do własnego, powiedzmy, do własnej oceny, co, co z tym chcemy zrobić. Okej, widzę, że Nina nie przepada ze swoją siostrą. Cztery punkty żądliwości.
Oh, Vasto.
No.
Huh?
Aha. Widzę, że Dina się tutaj odwdzięcza.
Floppy.
No, myślę, że jak tak dalej pójdzie, to dziewczynom naprawdę spadną te relacje. W ogóle, dziecko drogie, jest lato. Ty jesteś w samych, w samych, w samej bikini? W samym bikini? Widzę, że jest zimno. Może się przebierz jednak. No i tutaj nadal nikogo nie ma. Przychodziła tylko Amanda Mróz. Natomiast niewiele nam ona daje. No i co? Szturchnij. Mhm. No już się zaczyna. No niestety dziewczyny myślę, że nie powinny mieszkać razem. Ma to na nich trochę zły wpływ. Jeśli chodzi tutaj o jakieś włosy, może też ciuchy, to mam podmianki defaultowych włosów i defaultowych ubrań. A, zastanawiam się, czy tego nie przewinąć do momentu, aż coś się tutaj wydarzy. <laughs> Absolutnie nikogo nie ma. Ciężko jest prowadzić rozrywkowe, bogate życie, kiedy nikt tutaj nie przychodzi. O, przyszła Bella. Czy może z Bellą się... Tak, poznaj Bellę. Bella, ale tak jak w poprzednim odcinku nie powinna... Jak w poprzednim odcinku mówiłam, nie powinna tutaj być, dlatego że kanonicznie ona nie żyje, w sensie nie żyje, została porwana, nie ma jej w otoczeniu, natomiast w czystym otoczeniu Bella ma się dobrze.
Chris.
No, to jest tak naprawdę twoja
Yergoma. Tuapi. Oh, la sila. Tadala.
szwagierka. Szwagierka, dobrze mówię? Siostra twojego męża.
Rainier.
Widzę, że się dogadujesz z nią lepiej niż ze swoją siostrą. Aha, Bella myśli o mm, studiach i o sobie, że sama byś chciała iść na studia. No niestety, już jest trochę za późno na to. W twoim, znaczy w twoim wieku w Simsach się nie da. W realnym życiu nie byłoby problemów. Znam dużo osób, które mają powiedzmy nawet te czterdzieści pięćdziesiąt lat a, i chodzą na studia, więc wiek nie powinien być tutaj problemem. No, pierwsze co to poszłaś na dach. Niestety, Bella, ty masz trochę złe, a, złe wspomnienia związane z dachem. Źle on na ciebie działa, chociaż tutaj akurat nie mamy teleskopu.
Uh, woo!
O, Michał, o, Michał Kawaler wyszedł. Hmm, może zauważył, że Bella jest u nas w domu. Chciał się przywitać z siostrą. Ale poza tym, no, nic się tutaj nie dzieje. Okej. Poczekajmy może do rana. Może ktoś przyjdzie. Przybitka na pełnym chillku. Nina robi drinki. Bella się grzeje w dużej wannie. Dosłownie high life. Muzyka leci. Impreza na całego. Szkoda tylko, że w domu nie ma <laughs> żywego ducha. Okej, mamy ósmą rano. Następnego dnia widzę, że odwiedziły nas dwie dziewczyny w tych samych sukienkach. Pani Leokadia i pani Genowefa. Oraz kot. Ale nadal nie widzę tutaj żadnych znaczących postaci. O, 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 może sobie zjedzcie razem, może to wam trochę poprawi waszą relację.
Isto Ramwasi. Ibab Raman. Afanama. No, mini batakope. Padri. Torti Shunets.
Władysław Zaklinasz, Jerzy Robek, Jarosław Ósemka i Borys Wariat.
Maya. Red. Sobalam. Ramshes.
Te nazwiska w tej części są naprawdę fantastycznie wymyślone. O, pieniądze, czas. No, czas wam się kończy.
Chimishu. Soma Trap.
Faktycznie. Chciałabyś, żebyście zostały przyjaciółkami, tak? No, myślę, że powinnyście już zakończyć wasze spory. Się zaprzyjaźnić, tak na przykład rzucać piłkę.
Tiga tiga. Uh, re
No dobrze, skoro nic się tutaj nie dzieje, to może pójdźmy sobie gdzieś na miasto.
Okej. Słyszę dziwne głosy, już wiem dlaczego. Zastanawiałam się, czy to są dźwięki z otoczenia. Niestety to są dźwięki Diny. Tak. No to okej, rachunki do zapłacenia. Widzę, że Dina się już rozgrzewa przed clubbingiem. Zamówmy sobie taksóweczkę. Hm, nigdy nie wiem, czy to jest wezwij taksówkę, czy transport. Ze swoją siostrą. Okej, myślę, że wezwij taksówkę zadziała. Co? Naprawdę? No faktycznie nie dodałam a, downtown. Możemy tylko pojechać sobie do parku. Albo pojechać sobie do butiku. Myślę, że o ile Dina wygląda spoko, tak Ninie przydałoby się trochę odświeżenie garderoby.
Labna. Ishikwazio.
Okej, dojechaliśmy na miejsce. Kogo tutaj mamy? Hmm, jeszcze nikogo. Natomiast mam też modę na zwiększoną ilość osób na parcelach publicznych. Co to jest? Naprawdę? <laughs> Nina, nie wiesz, co to jest? Dina też nie? No, to się nazywa umywalka. Widzę, że pełne zdziwienie istnieniem umywalek. Dina jest nawet niezadowolona. Każdą po kolei. Mhm. Okej, ciekawe. Ale za to toaleta jest już spoko. Hmm, nie wiem, dziewczyny, gdzie wy żyłyście. Wasza reakcja jest dość dziwna. Ale niech będzie. Okej, mamy tutaj Angelikę Przyjemniaczek, która rozgląda się. Ciekawe za czym. Mamy Mortimera. No, od razu tutaj jest więcej osób. Wow, nawet Don jest tutaj u nas. Ciekawe, że już jest powitany.
Saze? Shamda.
Sprośny dowcip. Nie, Don, myślę, że powinieneś sobie odpuścić. Tutaj Dina chce pobujać pana Tobiasza. A, ale nie wypadałoby się najpierw z nim przywitać? Tak trochę podchodzisz do obcego gościa i go bujasz na huśtawce? Hmm, okej.
Ah, Torgo.
Okej. Mortimer i Don Lothario.
Gundava bai.
Wiem, że ci się ten podoba. A myślę, że to jest
Petua.
Kemanina.
zbieżność aspiracji, natomiast on patrzy na Angelikę. Czyżby to jakaś wskazówka?
Mmm.
Ale co mieliśmy zrobić? Nie grać w Zośkę z Mortimerem, tylko zmienić sobie strój. Kup ubranie codzienne. O, jest też Szczepan. Dobrze, daj już może spokój panu Tobiaszowi. Czym byś się chciała zająć kolejnym? O, czekajcie. Na razie wybieramy ciuszki. Ja zwykle stawiam na te stroje już gotowe. Tutaj widzę, że coś jest jako custom content. Natomiast, no nie wiem, w czym by Nina dobrze wyglądała. Może w takiej sukience? Albo hmm, te białe też lubię je zakładać moim simkom. Strój plażowy może nie. Ciekawe ciuszki. To jest chyba ciuszek od pani z hobby bodajże muzyki i tańca. Ona sobie chodzi w takim wdzianku. Tak, reszta ciuszków też jest u mnie podmianką defaultów. No, myślę, że w jakiejś suknie tutaj nie będziemy jej ubierać. Ha, ciekawe. Co tu jeszcze mamy? To jest podmianka dla kucharzy w otoczeniu mm, Dalekiego Wschodu. Tych kucharzy, którzy są tam na tych takich wysepkach a, gotujących. Nie wiem, jak się to nazywa w tej kuchni polowej. No, albo w takim czymś może też by jej było okej, chociaż wow, nie możemy trochę szaleć z kasą. Może zrezygnujmy. Zastanówmy się między tematem. Okej, kup. Widzę, że Dina znalazła sobie kolejną ofiarę, żeby sobie ją huśtać. Niech będzie. No i zaprojektuj ubranie dla siebie.
O, myślę, że w tym... Myślę, że w obu ładniej wygląda, ale ta, ta sukienka mi się podoba chyba bardziej. Okej. Także ciuszki zmienione, sąsiedzi poznani. Myślę, że możemy wracać. Tina, daj spokój, daj już spokój ludziom, nie dręcz biednych sąsiadów na huśtawkach. Do domu.
Oh, freeze. Atabata.
No, Nina jest już tak zmęczona, że dosłownie kładzie się na kanapie. Tylko czeka, aż taksówka przyjedzie. <laughs> Tina, jej strategiczne zajęcie miejsca. Tak, tak. Czekamy na taksówkę. Okej, możesz sobie usiąść na ławeczce i poczekać. O, przyjechała. Naprawdę tutaj widzę jakieś doświadczenie albo zmęczenie, żeby zająć sobie ławeczkę. I do domu.
Sul sul.
O, sul, sul, okej, możemy powitać panią Weronikę.
Gashima.
Już się z nią kłócisz? Naprawdę. Co ci ludzie ci zrobili? Co ci simowie ci zrobili? Z siostrą się kłócisz, z jakąś randomową emerytką się kłócisz. Nie wiem, czy jest ktokolwiek, z kim byś się polubiła?
Sanja. Gashima.
No. Okej, okay, przybiłaś piątkę. Taniec połamaniec. Zastanawiam się, czy jest mod na brak autonomicznego tańca połamańca, bo niestety jeśli w domu brzmi jakakolwiek muzyka, to każdy tańczy taniec połamaniec bez przerwy.
Flina!
No nie wiem. W każdym razie ciuszki zmienione, sąsiedzi częściowo poznani. Myślę, że możemy na razie na tym zakończyć i przejść do następnej rodziny.
Ever?
Saferio. Hey.
Ubum?
Darabode.
Ubum.
Huh.
C'est vrai. Um, uh, Ubugilabas.
Walkie wine wine. Walkie wine wine.